Witamy w kolejnym odcinku. Zauważyliśmy jakąś drogę, która prowadzi do jakiegoś miejsca i teraz idziemy tą, tą drogą. No chodź.
Siemanko.
Ale odgłos.
A!
Ty.
Możemy też leżeć, ale nie. Lepiej chodzić.
Będzie ciekawiej, jak będziemy iść.
Hmm. Dlaczego biegniesz?
Bo tak szybciej.
Ominęłam. Lepiej na inny ekran, jest lepiej. No na ten.
No, myślę, że tak jest lepiej.
Masz tak przestawione, żeby skakałeś?
Mam.
Aha. Ma.
Nie muszę sam skakać.
No, mogłam mieć tak przestawione, ale mówiłeś, że nie będziesz ten. Jak chce mi się tak umówić? Że nie będziesz przestawiał. Trochę bliżej poszłam. O, dobra.
Właśnie myślę, co to będzie za miejsce. A ty jak myślisz, Gabi?
Nie wiem. To będzie to miejsce.
No. No idziemy, idziemy, idziemy.
Idziemy bardzo długo już.
No, właśnie wiem. Ale dobra, nic nie szkodzi. Po prostu sobie się przejdziemy.
Ale szybko poszłeś.
Nie wiem, właśnie coś przerwało.
No, coś przetrwało, bo widziałam tam. Okej. Już jest koło siebie.
Ej, widzicie to, widzowie? Będziemy za chwilę skręcać w prawo.
Ej! W lewo.
W lewo, w lewo.
No, w lewo. Nie w prawo.
Spadłem.
Dlaczego tak daleko poszłeś? Czekaj. Okej. Coś mi się...
Okej, skręcamy w lewo.
Nie mogę wracać, nie mogę wracać, bo potem już od nowa będę musiała.
Okej. Okej, spadłem przez przypadek, okej. Ale widać, że to już będzie koniec, ale idę tam.
Ej, widzę jakąś wioskę!
To może te miejsce.
Czekaj!
Ej, ale no może to jest to miejsce, zaczekajcie, bo jak ja idę tutaj... <gasps> Tak, to jest ta wioska, widzowie, mamy teraz miejsce do wioski.
Ja się... Ja się uzbroję, żeby nikt mnie nie zatrzymał. I tak nie ma nikogo tu.
Ja cię. Pewnie ktoś tutaj jest. Widzę jednego wieśniaka.
Uzbroiłam. Ja się chyba uzbroiłam. Nie uzbroiłam się, tylko po prostu się przebrałam na, na ten, na wodę.
U, też się... Ło. Wymienia się też za chleb. Dobra, na razie go nie będę niszczył. Tylko niszczył, jak będę miał życia.
Nie to, tylko kogo będziesz niszczył.
Bo teraz jesteśmy na kreatywnym. Ło! Ale on wygląda!
Ale fajowo właśnie widzę na twoim tym ekranie.
Ty, chyba nowy pilarzer.
No nowy.
Ty, że on ma z tyłu... O, myślałem, że on ma marchewkę z tyłu.
<laughs>
Ty, ale pilaszer.
Fajowy.
No, fajnie się przebrał. A to jest zwykły pilaszer, ale chciałem takich brązowych. Ale takich chyba nie będzie. Wymieniasz się za coś? Nie, nie wymienia się.
<laughs> Kotka wisiałam. Ej, bawimy się w chowanego.
Czemu tu taka zarosła?
Bawimy się w chowanego, bo ja miałam... Bo ja wiem, jaką mam kryjówkę. Ale się chowamy w sianie. Nie w sianie, tylko się chowamy za, za tym sianem. Nie sianem.
A ty po co teraz to mówisz?
No, chowamy się.
Ja chcę się chować tam, gdzie chcę.
Okej.
Okej, to ty pierwszy liczysz.
Ja też. Okej. Tylko tu.
To <gasps> jest zwykły pilaszer!
Raz, dwa,
Pilaszeru, ma, masz jaką jedną kryjówkę?
trzy. A no właśnie!
Hmm.
To ilu mam lisz, liczyć?
Nie wiem, to ile umiesz liczyć.
Dobra, to się, to się sięciu policzę. Raz,
Pilaszeru, masz jakąś kryjówkę? Tak, mam.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
W domu. Aha, okej. Czemu tu tak zarosło? Tu to takie stara, stary budynek? To czekaj, jeszcze chwilę.
Już, już teraz to, to ten, teraz, nie, teraz to cztery.
Jeszcze dziesięć razy policz.
Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz to, teraz niech będzie to pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, już.
Dobra.
Schowałem się pod budynkiem. Powiedział, że mam być w budynku, ale ja nie chcę być w budynku.
Może w jakimś budynku jest.
No i właśnie ten pilaszer był bardzo niefajny. Powiedział, że mam się, mam się chować w budynku.
On mówi, jakiś piraser mówił właśnie głośno i ja to słyszałam. Czyli w jakimś domu jest. Może być. Nie?
Nikogo nie ma, ale jest jakaś lampka. Dobra. To co z tego, że zepsułam? Dobra. E? Ej, chyba ktoś tam jest. Elo!
O, elo, ale szybko mnie znalazłaś.
Słyszałam, słyszałam wszystko, że będziesz jakiś w domu.
Wiem. Wiem, bo chyba dla, chyba nie mu chodziło o tą kryjówkę przed tymi złymi pillagerami. Nie wiem, jak oni się nazywają, ale tak ja ich nazywam. Uhu, jeszcze sobie na koniku, uhu, jeszcze sobie na koniku. Zauważyłaś to, Gabi?
Napiszcie w komentarzu, że, że chcecie widzieć naszą twarz. Trzy razy. Czy chcecie? Dobra. Nie da się siadać na koniec. Dziwne. No.
Właśnie to zauważyłem jeden portal w Fisowie, ale fajna wioska.
O my.
Ten wieśniak chyba do mnie idzie.
Ej, widziałeś to na drzwiach?
Nie. Wiem, o nie, jest jakaś burza. Chowajcie się!
Idę do domu. To masz idę.
Ejku, pada też. Szybko.
Ja idę też do tego.
Nie wiem wybrać.
Ja idę do Piraszera.
Wszystkie domy są zajęte. Jak ja mam wszędzie? Jak ja mam wejść do tego domu?
O, idę do tego Piraszera. Okej.
Może będzie ten o dom jakiś pusty. Albo nie, to tego nie pójdę, nie. Tam, tam jest pilarze. Dlaczego ty, mój kolego, tam poszłeś? Ja chciałem tam pójść. Aha, tak naprawdę mówiłem słabą kryjówkę. Ale wieśniak to nie jest mój kolega.
Ej, my tutaj jesteśmy, to jest mój kolega.
Sorry, wszystko jest zajęte. Dobra, ja pójdę tutaj. Dobra.
Dobra.
To jak wam się spodobał ten filmik, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, czy wam się spodobał ten filmik. Do zobaczenia, pa!
Pa, pa!